Byliśmy w różnych dziwnych miejscach, gdzie normalne kampery nie wjadą. Samochód ma unikalne możliwości i nie tylko jezdne, ale jeżeli chodzi o tak samo kamperowanie dłużej, w sensie siedzenia w środku, jest idealny. Stojąc powyżej trzech dób, czterech dób na dziko, bez przyłączy, jesteś niezależny.
Oprócz tego, że uwielbiam turystykę kamperową, zajmuję też się jazdą konną i ten samochód spełnia idealne warunki dla mnie, takie jak właśnie możliwość ściągnięcia przyczepy z końmi.
Jest bardzo trwały i nie rdzewieje. I to jest jego jedna z podstawowych zalet.
Witajcie, Piotrek Łukaszewicz, Polski Karawaning. Dzisiaj jesteśmy na y, bardzo ciekawym y, zlocie, zlocie y, miłośników, użytkowników bus kamperów, y, o których więcej opowie ich pomysłodawca, twórca y, Marek Rybczyński. Witaj, Marku.
Dzień dobry, witam, witam Państwa serdecznie. Tym razem przyjechaliśmy do Chełmna i jesteśmy na, na, na przepięknym ośrodku nad jeziorem pod Chełmnem. Bus Camper Van to, są, to jest, to jest taki zlot po prostu ludzi, którzy fascynu, fascynują się <laughs> powiedzmy takim kamperowaniem, jakie, jakie my preferujemy. Wśród naszych klientów, wielu klientów jakby no, podtrzymuje cały czas kontakt z nami i my spotykamy się czasami bardziej oficjalnie, czasami nieoficjalnie na takich różnych spotkaniach.
W ciągu dnia bardziej oficjalnie, wieczorami mniej oficjalnie.
No, wieczorami zawsze są jakieś biesiady, oczywiście to, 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 to jest fajna sprawa, ale o tym <laughs> mogę też dłużej powiedzieć później. Przyjechało w tym roku piętnaście aut chyba, czy szesnaście. No i tak sobie tutaj siedzimy. Właśnie poranek, śniadanie, rozmowy, nasi przyjaciele tutaj przy śniadanku. Nasze samochody właśnie od początku robimy głównie dlatego, że one są takie bardzo mobilne. One po prostu wszędzie mogą wjeżdżać, ponieważ mają wymiary samochodów osobowych mniej więcej. Dlatego nie mamy, nie mamy ograniczeń po prostu generalnie i, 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 to, i to nas pasjonuje. Poza tym druga sprawa jest taka, że my lubimy też często wyjazdy w jakieś miejsca na, na dziko, czy miejsca, powiedzmy, które nawet do końca nie, nie wiemy, jak będą wyglądać. Ale ponieważ nasze auta są takimi autami trochę wyprawowymi, one, jak widzisz, najczęściej nie są podłączone do prądu, one same się zasilają, mają też fajne jakieś systemy ogrzewania gazu, które korzystają z gazu L P G, to też jest łatwość tego tankowania. To są takie auta, którymi się wsiada, jedzie się przed siebie, gdzie oczy poniosą. I, i ci nasi wszyscy tutaj przyjaciele to są właśnie ludzie, którzy, których kręci ta, taka zabawa, czyli po prostu podróżowanie W różnych kierunkach. A, a na tych spotkaniach dzisiejszym i wszystkich jakichś podobnych, my później opowiadamy, wymieniamy się doświadczeniami, gdzie kto był, jakie tam miał przygody, na co warto zwrócić uwagę, ile to może kosztować, gdzie warto się zatrzymać. No i, i wiele takich cennych informacji, których może się nie wyczyta w, w jakichś przewodnikach, a które po prostu na takich spotkaniach, wiesz, mo- można usłyszeć.
Zabudowujecie pojazdy y, y, typu Opel Vivaro, tak? Jakie jeszcze?
Wiesz co, my zabudowujemy pojazdy z grupy Renault Trafic, bo wszyscy może nie wiedzą, ale samochód Renault Trafic występuje pod różnymi nazwami po prostu w momencie, kiedy jest produkowany dla, dla, dla różnych firm. Dla Opla jako Opel Vivaro, dla Nissana jako Nissan N V trzysta czy Nissan Primastar, dla Fiata jako Fiat Talento i tak dalej. Ale to cały czas jak gdyby jest ten sam samochód i my go wybraliśmy głównie z dwóch powodów, bo on po pierwsze jest bardzo trwały i nie rdzewieje. I to jest jego jedna z podstawowych zalet. A drugi, druga zaleta jest oczywiście taka, że, że to jest samochód, który jest obliczony na bardzo duże przebiegi, czyli to jest fajna baza jakby nasza do, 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 do kamperowania.
Mhm.
No i na takich samochodach zawsze robimy zabudowy y, wysokich i to wtedy jest wersja family. Tutaj jakby widzę, że z tej strony stanęły i samochodach niskich, y, y, które tutaj mamy po lewej akurat, <laughs> tak się ustawiły gdzieś tam dalej z tyłu.
Jest. Jest. A jeżeli chodzi o samą zabudowę, to mamy tam, y, co mamy na wyposażeniu?
Wiesz co, mamy bardzo dużo różnych rozwiązań, bo nas po prostu to kręci. Ja powiem w skrócie, że mamy osiemdziesiąt ponad dodatkowych opcji i można dowolnie sobie konfigurować i składać jak gdyby takie auto pod swoje oczekiwania. No i właściwie te, te, te opcje jakby idą w dwóch kierunkach, albo no, poprawienia komfortu, no to wiadomo, albo też właśnie jakby rozwiązań, które dają nam tą niezależność, to, że my po prostu możemy sobie tym autem wszędzie wjeżdżać, stać i nie musimy myśleć, co będzie, jak nam się skończy prąd, nie?
Mhm. Łazienka też się mieści?
No niestety nie, dlatego że to są auta za małe moim zdaniem, żeby tam dało się wygodnie przebywać i żeby tam jeszcze wbić do środka łazienkę. No, oczywiście jest toaleta jachtowa w środku, oczywiście jest, jest prysznic, czy może być prysznic ciepłą, zimną wodą, bo, bo mamy ją również w samochodach na pokładzie, ale, ale takiej typowej, zamykanej toalety nie ma i ja uważam, że raczej w, w tej wielkości aucie to nie ma sensu, bo to spowoduje, że tam będzie tak ciasno, że nie będzie się dało przebywać w środku w jakiś sensowny sposób, nie?
Mhm. Mhm. Naszym kolejnym rozmówcą jest Grzegorz Orenkiewicz, czyli pomysłodawca całego spotkania.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Witaj Grzegorzu, od kiedy w bus kamperowej rodzinie?
No już prawie sześć lat będzie teraz, tak, w tym roku. Dzisiaj planujemy prezentację zdjęć z miejsc, które zwiedziliśmy w tym roku i Przekazanie informacji, które przydadzą się później przyszłym tym, którzy by chcieli też te same miejsca zwiedzić, czyli jakieś ciekawe miejsca noclegowe, pola kamperowe i zarazem uwagi, powiedzmy, co do możliwości parkowania i tym podobnych rzeczy w danym państwie.
Poszukując auta domu na kołach, zdecydowałeś się na Buskampera. Dlaczego?
Dlaczego? I oprócz tego, że uwielbiam turystykę kamperową, zajmuję też się jazdą konną i ten samochód spełnia idealne warunki dla mnie, takie jak właśnie możliwość ściągnięcia przyczepy z końmi.
Aha, czyli poszukiwałeś takiego rozwiązania uniwersalnego.
Uniwersalnego, dokładnie tak, bo biorę udział w inscenizacjach historycznych i ten samochód pozwala mi zarówno na turystykę rodzinną, jak i hobbystyczną, biorąc udział właśnie jadąc na inscenizację.
A teraz przed naszą kamerą jeden z pierwszych klientów, pierwszych użytkowników Buskamperów, Leszek Janczewski. Witaj, Leszku.
E, witaj.
Yy, buskamperami jeździsz, buskamperem jeździsz od y, jakiego czasu?
E, masz rację, znamy się z Markiem biznesowo, ale tak samo prywatnie od chyba ośmiu dziewięciu lat. I rzeczywiście mój Buskamper, który tutaj jest za nami, jest jednym z pierwszych na tym zlocie. E, nigdy mnie nie zawiódł. Widzieliśmy pół Europy. E, byliśmy w różnych dziwnych miejscach, gdzie normalne kampery nie wjadą. E, samochód ma unikalne możliwości i nie tylko jezdne, ale jeżeli chodzi o tak samo kamperowanie dłużej, w sensie siedzenia w środku, niż powiedzmy dobę, jest idealny.
Mhm. Yy, zatrzymujecie się głównie na kempingach czy na dziko?
Przewaga tych samochodów polega na tym, nad zwykłymi kamperami, że tak naprawdę możesz stać na dziko, niezależnie, ponieważ jest solar, jest e, osobne, osobny boks na wodę i praktycznie stojąc powyżej trzech dób, czterech dób na dziko, bez przyłączy, jesteś niezależny.
Mhm. Mhm.
Także preferujemy tak naprawdę miejsce na dziko, aczkolwiek jak na zlotach takich jak ten, wolimy miejsca, które są do tego dostosowane.
Mhm. Pokazywaliśmy przed chwilą naklejkę, która potwierdza to, że jeździsz na wszystkich bodajże zloty rodziny Buskamperów.
Większość.
To jest na pewno ciekawe miejsce wymiany doświadczeń, prawda? Możecie porozmawiać o tym, co was łączy. Łączą was pasja do podróżowania samochodem o określonych, niewielkich rozmiarach. Przysparza to też pewnych trudności, problemów?
Wiesz co, to zależy jakie trudności, ponieważ Marek jest na tyle unikalną osobą, że jeżeli coś się dzieje na przykład w Rumunii, wystarczy telefon do niego i on stara się nam pomóc zdalnie na przykład, prawda? Natomiast te samochody z tymi silnikami e, właściwie są nie do zajechania. Nie ma tutaj rdzy. Większych problemów nie odnotowałem, szczerze mówiąc. E, może był kiedyś problem ze skrzynią biegów, ale to z tego co wiem przy tym przebiegu jest jakby normalne. Natomiast serwis Marka, pomoc Marka jest w tym momencie bezcenna.
Mhm. A samo podwozie to jest w twoim przypadku Vivaro z jakim silnikiem?
dwa zero na łańcuchu, na łańcuchu oczywiście diesel.
I ten silnik ciebie przez te wszystkie lata nie zawiódł.
Tak, jest dwadzieścia, dwieście dwadzieścia tysięcy kilometrów z tego co specjaliści od e, mechaniki mówią, to jest dopiero początek. Te silniki mogą zrobić milion kilometrów. Zobaczymy.